Mam nadzieję, że zyskałeś na tej wymianie. <laughs> Ja mu osiemset, on mi czterysta. Kto wyszedł zwycięsko z tej konfrontacji? I się pcha do przodu! Dobrze, kurna, dobrze! Dobry, do przodu! No i jest problem. No jest problem. Nie wiem, gdzie, czemu, nie wiem, czy nie trafiłem. Nie będę ukrywał, że nie wiem, ale jest problem. Ciekawy jestem, czemu to nie weszło. Fałka mierzy, mierzy.